4 sygnały, że kobieta z tobą flirtuje. Cześć, witam cię. Z tej strony Sally. Mam nadzieję, że u ciebie wszystko gra. Dziś pogadamy o temacie, który intryguje chyba każdego faceta. Skąd wiedzieć, że dziewczyna naprawdę z tobą flirtuje? Bo tak, czasem wysyła ci mega czytelne sygnały. Tylko ty ich po prostu nie widzisz. W tym materiale ujawnię ci 4 konkretne sygnały, że kobieta aktywnie z tobą flirtuje. I uwaga, ten ostatni naprawdę cię zaskoczy, bo przeczy wszystkiemu, w co wierzy większość facetów na temat damskiej sztuki uwodzenia. Dlaczego to jest tak ważne, żeby to zrozumieć? Zobacz, wielu mężczyzn uważa, że to zawsze oni muszą wykonać ten pierwszy krok. Ale prawda jest taka, że kobiety też flirtują. Tyle, że robią to w sposób o wiele bardziej subtelny, emocjonalny i psychologiczny. Kiedy kobieta czuje się pociągnięta, włącza się w niej tak zwana proaktywna energia kobieca. Nadal jest delikatna, ale działa z intencją. A większość facetów po prostu tego nie łapie, bo nie umieją czytać tych sygnałów. Zastanów się więc, ile okazji już straciłeś, tylko dlatego, że nie rozpoznałeś, że ta dziewczyna naprzeciwko ciebie po prostu z tobą flirtowała. Po tym filmiku to się już nie zdarzy. Pierwszy sygnał: znajduje powód, żeby z tobą pogadać. Zainteresowana kobieta zawsze znajdzie pretekst, żeby się do ciebie zbliżyć. To nie jest po prostu uprzejme cześć. To jest celowy, przemyślany gest, który jednak wygląda na spontaniczny. Na przykład jesteście w grupie, a ona odchodzi od rozmowy tylko po to, by podejść do ciebie i zapytać, jak ci leci, albo rzucić jakiś drobny komentarz na twój temat. Nie musiała tego robić, ale i tak to zrobiła. Psychologicznie rzecz biorąc, właśnie przekroczyła swoją strefę komfortu. Nazywamy to mikroinicjatywą emocjonalną. To jej mózg limbiczny bierze górę nad logiką. Mówiąc wprost, działa, zanim zdąży pomyśleć. Drugi sygnał: jej twarz rozpromienia się, gdy jesteś w pobliżu. To może być najbardziej oczywisty, ale też najbardziej niedoceniany przez facetów sygnał. Kiedy kobieta z tobą flirtuje, jej mowa ciała kompletnie się zmienia. Staje się bardziej wyrazista, jej głos jest łagodniejszy, a co najważniejsze, uśmiecha się dużo więcej niż zwykle. I ten uśmiech to nie jest tylko uprzejmość. To pozytywne zakotwiczenie neurologiczne. Twój widok wyzwala u niej mikrowyrzut dopaminy, hormonu przyjemności i przywiązania. Innymi słowy, twoją obecność kojarzy z przyjemnym uczuciem.
A to jest potężny sygnał uwodzenia. Więc następnym razem, gdy uśmiechnie się do ciebie bardziej niż do innych, zwróć na to uwagę. To nie jest przypadek. Trzeci sygnał. Bawi się włosami albo dotyka szyi. To jeden z najstarszych gestów w kobiecej sztuce uwodzenia. Kiedy kobieta bawi się włosami, odkłada je za ucho albo delikatnie odsłania szyję, to nie jest tylko tik. To biologiczny sygnał wrażliwości i zaufania. Szyja w języku ciała to wrażliwa strefa. Jej odsłonięcie jest nieświadomym komunikatem. Czuję się przy tobie bezpiecznie. A ta mała gra gestów ma fascynujący efekt na twój mózg. Aktywuje twój instynkt ochronny, wzmacniając twoją atrakcyjność dla niej. Badania z zakresu neuropsychologii społecznej wykazały, że te mikrogesty są uniwersalne. Więc jeśli bawi się włosami, kiedy mówisz, nie myśl, że to nic nie znaczy. To jej ciało flirtuje za nią. Czwarty sygnał. Patrzy na ciebie, a potem odwraca wzrok. To jest chyba najbardziej subtelny, ale jednocześnie najbardziej wymowny sygnał. Kobieta, która jest tobą naprawdę zainteresowana, patrzy na ciebie, ale gdy tylko wasze spojrzenia się spotkają, odwraca wzrok. Dlaczego? Bo w tym momencie jej mózg uwalnia zarówno dopaminę, jak i adrenalinę. Rezultat: lekka wewnętrzna panika, mieszanka pożądania i strachu przed zdemaskowaniem. To nieświadoma reakcja, obserwowana u kobiet w każdej kulturze. Ta gra spojrzeń, to cichy taniec kobiecego uwodzenia. A jeśli nauczysz się go czytać, zobaczysz rzeczy, których 9 na 10 facetów nigdy nie widzi. Co musisz teraz zrobić? Kiedy zauważysz jeden lub więcej z tych sygnałów, nie spiesz się. Kluczem jest opanowanie. Spójrz jej w oczy, zachowaj spokojną, ugruntowaną energię i rozpocznij luźną rozmowę. Nie musisz być idealny ani wybitny. To, co kobiety czują przede wszystkim, to twoja energia. Jeśli jest stabilna, pewna siebie i odrobinę tajemnicza, naturalnie poczuje się przyciągnięta. Pamiętaj, uwodzenie to nie jest konfrontacja, to jest rezonans. Ty nie zdobywasz jej zainteresowania, ty je aktywujesz. Jeśli chcesz pójść dalej i zrozumieć, co dzieje się w głowie kobiet, kiedy cię pożądają, sprawdź mojego e-booka Sekrety atrakcyjności. Dowiesz się z niego, jak rozszyfrowywać ich sygnały, jak budować naturalne napięcie i jak stać się facetem, którego kobiety zauważają, bez potrzeby uganiania się za nimi. Link znajdziesz tuż pod filmem. I jeśli ten materiał Ci pomógł, zasubskrybuj kanał, kliknij łapkę w górę i włącz dzwonek. Każde kliknięcie pozwala mi dalej udostępniać Ci takie filmy.